Jeśli można w ogóle mówić o mniej lub bardziej pięknych Ewangeliach, to ta jest jedną z najpiękniejszych. Rodowód Pana Jezusa opisany w Ewangelii Mateusza. Dlaczego jedną z najpiękniejszych? No, kiedy czytamy tę Ewangelię, to jedną z pierwszych myśli jest, o co tutaj w ogóle chodzi? Dlaczego mamy tak monotonną Ewangelię, w której wymienieni są tylko przodkowie Jezusa i to tak bardzo, bardzo wstecz, tak bardzo, bardzo, bardzo wielu jest ich wymienionych. Właśnie to jest najpiękniejsze w tej Ewangelii, że nie trzeba nic więcej dodawać, odejmować. Wystarczy wymienić rodowód Pana Jezusa i to w zasadzie nam wszystko mówi. No bo tak naprawdę zastanówmy się, kim są ci ludzie, którzy są przodkami Pana Jezusa, kim jest Jego rodzina, kim są Jego pra, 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 pra ojcowie, pra, pra, pra dziadkowie, kim są Jego krewni, z jakiego rodu On się wywodzi. No, kiedy spojrzymy sobie na wiele różnych przykładów, nawet branych losowo, czy tam wyrywkowo, to spojrzymy, że w rodowodzie Pana Jezusa nie ma wielu ciekawych ludzi. Możemy nawet powiedzieć, że to są głównie ludzie nieciekawi, nie w porządku. To są ludzie, którzy nie zasłynęli z dobrych rzeczy. To nie są ludzie, którzy są godni pochwał i godni tego, żeby dzisiaj mówić o nich jako o przykładach, o przodkach Pana Jezusa, którzy byli święci. Rodowód Pana Jezusa pokazuje nam, że przodkowie, Jego przodkowie to nie są ludzie święci. Wręcz przeciwnie, to są ludzie, którzy Pana Boga obrażają, to są ludzie, którzy od Boga się odwracają, to są ludzie, którzy znajdują sobie innych bożków. I to jest w tym wszystkim najpiękniejsze, że czytamy o nich, a Pan Jezus się ich nie wypiera, nie wstydzi się. Pan Jezus ich nie wykreśla ze swojego życiorysu, nie wykreśla ich ze swojego rodowodu, tylko pokazuje, zobaczcie, takich mam ludzi dookoła siebie, z takimi się przyjaźnię, z takimi się zadaję, to jest moja najbliższa rodzina, z takiej rodziny się wywodzę. I nie wstydzi się tego. To jest dla nas nadzieja na to, że Pan Jezus również nas nie będzie chciał się wstydzić za to, jacy jesteśmy, za to, jacy nie jesteśmy, za to, czego nam jeszcze brakuje, czego nie potrafimy i jak się od Niego odwracamy. Rodowód Pana Jezusa pokazuje nam, że nasze imię również może być w tym rodowodzie zapisane. I oby tak rzeczywiście było. I obyśmy w tym rodowodzie mogli się znaleźć, w rodowodzie przyjaciół, w rodowodzie rodziny, najbliższych krewnych Pana Jezusa, abyśmy byli tam zapisani i żeby Pan Jezus nie chciał się nigdy nas wyprzeć. To wielka nadzieja, bo Pan Jezus doskonale pokazuje nam w swoich znakach, swoim życiem, że właśnie tak działa, że nas się nie wypiera i nigdy nikogo nie wykreśla za to, kim jest, za to, co robi. To nie jest tak. To nie jest tak, że Pan Jezus może się kogokolwiek pozbyć, może się kogokolwiek chcieć wyprzeć. I nas, miejmy nadzieję, też się nie wyprze. To wielka, wielka nadzieja i wielka, wielka, wielka sprawa.